Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie, Bojko Natalia z tej strony. Zapraszam na kanał Finmex na poranną odprawę rynkową. Dzisiaj, słuchajcie, mamy kilka takich punktów na mapie makroekonomicznej, które koniecznie musimy omówić. Jedne są oczywiście związane, jak to zwykle wszystkie te ostatnie punkty ekonomiczne, z surowcami energetycznymi, z tym, co się dzieje w Europie, z limitami cen, bo tutaj kilka nowości się pojawiło, mają wejść od 5 lutego, więc są to rzeczy, mogłabym powiedzieć, bardziej niż aktualne. Natomiast druga kwestia to jest kwestia związana z tymi twardymi danymi makroekonomicznymi. Wczoraj poznaliśmy PKB ze Stanów Zjednoczonych, poznaliśmy także bardzo ogólne dane z rynku pracy, a dzisiaj przed nami inflacja PCE, czyli jedna chyba z najciekawszych odczytów, jeden z najciekawszych odczytów inflacyjnych w kontekście tych, na które patrzy Fed. Zawsze mówię, że ta inflacja bazowa to jest, słuchajcie, coś, na co Rezerwa Federalna zwraca szczególną uwagę, bo inflacja bazowa wyłącza ceny energii, wyłącza ceny żywności, zatem jest takim dobrym wskaźnikiem, jak działają stopy procentowe na rynku, który w sumie wyłącznie praktycznie zależy od stóp procentowych, czyli ten rynek kredytowy, sektor, który jest bardziej związany z finansami niż, znaczy z finansami to swoją drogą, ale z wewnętrznymi czynnikami niż zewnętrznymi, takimi choćby jak spożywcze artykuły, czy też surowce energetyczne, bo wiadomo, że Stany Zjednoczone jako sam w sobie twór państwowy nie zapewnia sobie wszystkich surowców energetycznych potrzebnych do funkcjonowania. Zatem w pewien sposób ceny, które pojawiają się na rynkach międzynarodowych, obowiązują również Stany Zjednoczone. Pomijam tutaj elementy jakiejś polityki walutowej, ryzyk walutowych i tak dalej oraz tego, jak te surowce są wyceniane. Skupimy się tylko na jednej rzeczy, czyli na tej jednej konkretnej inflacji. Oprócz tego, słuchajcie, w dzisiejszym kalendarzu, może zanim jeszcze przejdę do gazu naturalnego oraz trochę powiem na temat tych limitów cen, dosłownie w kilku zdaniach pokażę Wam kalendarz, bo w sumie, jeżeli tak rzucicie sobie okiem na to, co się będzie dzisiaj działo, da się stwierdzić ten wniosek. Poznamy odczyty po prostu dotyczące konsumenta, zarówno dotyczące inflacji konsumenckiej, bo inflacja PCE to jest inflacja cen wydatków konsumpcyjnych, czy po prostu inflacja konsumentów oraz dochody i wydatki osobiste. To wszystko 14:30, taka akumulacja trzech bardzo ważnych danych. Co w ogóle się wczoraj zadziało z tym PKB, że te rynki tak poszły do góry, później nimi miotło do dołu, co tam się takiego wielkiego nadziało? Słuchajcie, generalnie PKB wyszło gorsze niż z poprzedniego kwartału, bo to były odczyty kwartalne, natomiast lepsze od prognoz. Z jednej strony zwykle takie dane między czymś a czymś, czyli lepsze od prognoz, ale gorsze od poprzedniego odczytu, albo lepsze od poprzedniego odczytu, ale mniejsze od zapowiadanych prognoz, są to dane, które zwykłem nazywać trochę między młotem a kowadłem, bo z jednej strony rynki wyceniają coś lepszego, co się zadziało, ale nie tak dobre jak, no i tutaj dopowiadamy sobie oczywiście Prognozy. Z takiego całokształtu na pewno prognozy Goldmana względem recesji pierwszy, drugi kwartał się nie sprawdziły, bo jedyne, o czym można powiedzieć, to spowolnieniu, bo ta techniczna recesja, słuchajcie, musi przynieść jednak PKB na minusie w ujęciu kwartalnym, natomiast abstrahujemy totalnie od tego. Dane pokazały jedną rzecz, całkiem silną, szczególnie po rynku pracy, gospodarkę w Stanach Zjednoczonych. I mimo tego, że wpisywały się w ogólny schemat makroekonomiczny, dały cień, malutki cień szansy do tego, że może jednak rezerwa federalna na bazie dosyć solidnej koniunktury zechce zwiększyć stopy procentowe trochę więcej niż 25 punktów bazowych. Od razu, słuchajcie, po dzisiaj, jak tylko przyszłam do pracy, sprawdziłam taką jedną rzecz, która będzie w stanie pokazać, jak realnie może do tego dojść, czyli po prostu nasze kochane, miłe i podstawowe target rate'y, które na bazie tych wczorajszych spadków w kierunku właśnie dolara, czyli aprecjacji dolara, czyli umocnienia się go na szerokim rynku, wykazały tylko 1,9% więcej na tą podwyżkę. Zatem można sobie odpowiedzieć w sumie na pytanie, jak ten sentyment będzie się przekładał na rynki. Wielu z Was pisało mi już na Discordzie dzisiaj rano, że spodziewa się jakiejś korekty, co tam podziałać z tym rynkiem i jak to się wpisze w taki całokształt te wczorajsze odczyty. Wydaje mi się, słuchajcie, że na to pytanie odpowiadają po prostu target rate'y, które nie przerokowały się jakoś w 5%, 6%, 7%, tylko mała część rynku, ta z tą nadzieją na to, że jednak Fed podniesie te stopy zdecydowanie więcej, czyli o 50 punktów bazowych, przeniosła się na stronę tego mniejszego słupka. O wszystkim dowiemy się 1 lutego, czyli dokładniej w środę, w następnym tygodniu, także do tego czasu jeszcze trochę mamy tego miejsca na wycenianie tych perspektyw dolarowych. Natomiast słuchajcie, tutaj już się nawet nie rozchodzi o same perspektywy dolara, o same rentowności. Nawet nie rozchodzi się, słuchajcie, zbytnio o to, czy ta gospodarka jest silna, czy nie. Fed po prostu widzi, znaczy o to się głównie <laughs> rozchodzi, Fed po prostu widzi szerokie spowolnienie, które już jest i woli, bo pamiętajmy, że stopy mamy już bardzo wysoko, woli na tą chwilę, biorąc pod uwagę wszystkie wypowiedzi bankierów, rozłożyć te podwyżki na trzy mniejsze, niż walnąć jedną wielką bryłę, 50 punktów bazowych, a później 25. O scenariuszach na Fed jeszcze porozmawiamy, bo również realnym scenariuszem jest zaskoczenie, czyli 50 punktów bazowych, bo nie mówię nie. Natomiast patrząc, słuchajcie, po danych, po wypowiedziach, na razie nastrojeni jesteśmy raczej w tą bardziej gołębią stronę. No dobra, powiedzmy sobie o tym gazie, o tych surowcach energetycznych, bo wiem, że sporo z Was na tym gazie też handluje, też bardzo często o ten gaz pytacie, dlatego zerknijmy sobie na futuresy. Zacznijmy od ogółu do szczegółu. Futuresy, słuchajcie, nigdy nie pokazały chyba takiego potężnego spadku na gazie, no bo też nigdy nie mieliśmy praktycznie gazu aż tak wysoko.
Nie można mówić o korekcie na gazie, nie można też mówić o, znaczy korekcie już w tym <laughs> miejscu to tak, bo jesteśmy przy bliskich wartościach godziwych z lata co do zasady dla gazu. Natomiast największą teraz wadą gazu, w sensie wadą, największym obciążeniem dla gazu jest to, co się, słuchajcie, dzieje za oknem. Dlaczego? Wczoraj zapasy gazu pokazały bardzo mocny spadek, czyli no, jakby nie patrzeć, skoro mamy mniej tego gazu na zapasach, znaczy, że trzeba go będzie uzupełnić, a skoro będzie go trzeba uzupełnić, to znaczy, że tak czy inaczej będzie trzeba poczynić jakieś zakupy. Natomiast nie dość, że te dane nie zdołały umocnić tego surowca energetycznego, to dodatkowo mamy informację o tym, że te dni do grzania gazem, faktycznie te dni cieplne po prostu się zmniejszyły. Doskonale widzimy, słuchajcie, jak się kończy styczeń. Wiemy, że w styczniu już mieliśmy rekordowe temperatury pod względem ciepła, tak patrząc historycznie. No i niewiele się z tym zmienia i ten gaz po prostu zaczyna na rynkach spadać. I, że tak powiem, fundamentalnie z jednej strony się nie dziwimy, z drugiej pewnie trochę tak, bo oczekiwaliśmy naprawdę wielgachnych problemów Unii Europejskiej w kontekście właśnie surowców energetycznych, szczególnie tego nieszczęsnego gazu, natomiast tutaj wygląda to zupełnie inaczej. Natomiast idąc jeszcze właśnie w kierunku surowców energetycznych, limitów cen i tego wszystkiego, co się wczoraj zadziało, były w ogóle, słuchajcie, takie dziwne kompilacje, nawet tego nie śledziłam jakoś bardzo dokładnie, dotyczące właśnie wojny, dotyczące współpracy między Chinami a Rosją, później wysłaniem czołgów. Wiemy, że Stany Zjednoczone wyślą tam jakieś Abramsy, w sensie czołgi, natomiast w jakiej ilości nikt nie wie. Wszyscy mówią, że Chiny pomagają Rosji, ale to jest, słuchajcie, coś na zasadzie takiego bloku mieszkalnego, w którym mamy kilka sąsiadek i te kilka sąsiadek cały czas mieli jeden temat i każda dokłada coś od siebie i tworzy się taka pełnoobrazowa historia. Tutaj natomiast ta historia kończy się limitem cen ze strony Unii Europejskiej na produkty dieslowe, na produkty naftowe i tutaj kolejne te limity mają wejść od 5 właśnie lutego. $100 to ma być cena maksymalna, tam ustaliła jeszcze Komisja Europejska ceny po przecenie, jakie mogą być maksymalne dla produktów naftowych, także tamtych obostrzeń jest dużo względem ceny. Dla nas natomiast najważniejsza jest jedna rzecz. Nieważne jakie to będą ceny, nieważne jakie to będą limity, ważne będzie jakie dyskonto powstanie, czyli jakie powstanie dosłownie oczekiwania kontra rzeczywistość. Co sobie założy Unia, co sobie założy Rosja i jak to będzie trybić między sobą. Czy to faktycznie do tej wymiany dojdzie, czy nie dojdzie, czy ten zakaz importu produktów będzie obejmował też zakaz importu produktów pośrednich, bo wiemy przecież, że ropa jest mieszana, ta rosyjska, mieszana mam na myśli Słuchajcie, sprzedawana dalej przez pośredników. Pytanie, czy to obejmie, bo na razie jest więcej pytań niż odpowiedzi. Dla ropy może to być dobra całkiem sytuacja, bo z jednej strony limity cen ograniczają pewne zasięgi takiej dynamiki zmienności, która ta ropa może wykonać, natomiast z drugiej strony jest to in plus dla szerokiego rynku, no bo szeroki rynek czuje, że jakieś działania wobec Rosji są podejmowane, także te limity w kontekście surowców energetycznych mogą trochę pomóc, ale kiedy wejdziemy w fazę ożywienia, mogą też bardzo zaszkodzić, więc zobaczymy, słuchajcie, jak to wszystko się, jak to zwykle mówię, rozegra z tymi limitami. Natomiast sytuacja rosyjsko, ukraińsko, chińsko, Unia Europejska plus jeszcze Stany Zjednoczone, no, robi się coraz bardziej śliska. Dodatkowo na niekorzyść Chin działa to, że Stany Zjednoczone dogadały się i z Japonią, i z Holandią w kontekście półprzewodników, czyli dostarczania tej technologii, której Chiny tak, słuchajcie, bardzo potrzebują i chcą oczywiście zgarnąć z Tajwanu. Natomiast to jest już abstrakcyjna sytuacja i zostawiamy to, bo na dzisiejszy handel na razie nie jest to nam potrzebne. Natomiast te newsy wpadają i te newsy trzeba mieć na uwadze, że mogą trochę rynkiem miotać w najmniej oczekiwanych sytuacjach, tak jak na przykład wczoraj podanych od razu weszły tylko informacje, że faktycznie w Stanach nawet nowe obligacje pójdą, dług, już tam limit długu, słuchajcie, już dawno został przekroczony, no i Stany Zjednoczone pozwoliły sobie na zwiększenie tego długu, także tam również kolorowo nie jest pod względem zadłużenia, ale jest o tyle, że mogą sobie po prostu je dodrukować. Natomiast dodrukowanie wiąże się oczywiście również z procesami inflacyjnymi, które siłą rzeczy taki dodruk powoduje. Natomiast my się na tym nie skupiamy. Jeszcze jedna rzecz, na którą można zwrócić, słuchajcie, dzisiaj uwagę. Zostawię jeszcze kalendarz, bo Lagardowa przemawia o 11:30. Jedna taka, no i o 9:00 oczywiście wzrost PKB w ujęciu kwartalnym, ten wstępny poznamy z Hiszpanii. Może sobie pójdziemy w kierunku czegoś świeższego. Właśnie, indeksu strachu i chciwości. Zobaczcie, że pomimo tych wczorajszych nieszczęsnych, słuchajcie, spadków, indeks strachu i chciwości dalej na bardzo wysokich poziomach. Chciałam natomiast Wam powiedzieć jeszcze o Banku Japonii, mianowicie o tym, jakie tam są plany, <laughs> jak to będzie na przyszłość wyglądało i co jest, słuchajcie, również bardzo ciekawe. To premier powiedział Japonii, nie Bank Japonii. Premier powiedział, że większość problemów, która była w Japonii związana z procesami deflacyjnymi, nie inflacyjnymi, była, słuchajcie, spowodowana tym, że nie było luźnej polityki monetarnej, więc Japonia zastosowała luźną politykę monetarną i teraz ma największą od 1981 roku u siebie inflację. Dla nas się wydaje, słuchajcie, że procesy inflacyjne to są tragiczne procesy, że o Jezu, bo my płacimy więcej, wszystko odbija się na konsumencie końcowym. Natomiast inflacja z perspektywy bardzo zadłużonego, słuchajcie, rządu to jest rzecz prawie, że powiedziałabym, zbawienna, bo musimy spłacić wówczas zadłużenie tańszym pieniądzem. Natomiast to jest taki bardzo szeroki rys schematyczny, ale też pomyślmy, dlaczego banki centralne dbają o to, żeby inflacja była zdrowa bądź była w celu inflacyjnym, czyli tym 2-2,5%, bo procesy inflacyjne też są w gospodarce takiej wolnorynkowej potrzebne, natomiast w Japonii bardzo, no długo to nie, ale bardzo spory okres czasu panowały takie warunki inflacyjne, które nie dały się zbytnio popisać także bankom centralnym. Także Japonia ma na sobie kolosa inflacyjnego. Pytanie, jak tego kolosa rozwinie dalej. No dobra, indeks strachu i chciwości na poziomie, słuchajcie, 69, czyli dosyć dużo, prawie do ekstremalnej chciwości. Indeksy, które wczoraj obserwowaliśmy podczas spadków, radziły sobie, chyba tylko Nasdaq radził sobie całkiem nieźle, no bo to też ze względu na te rekordowe wyniki Tesli, tych spółek jest tam najmniej, także zmienność została ograniczona. No i w sumie zobaczcie, cały czas wpadają, wpadają i wpadają te newsy wojenne i w sumie nic poza tym się praktycznie nie dzieje. Dzisiaj zapewne zostanie poruszona jeszcze kwestia tych surowców energetycznych, bo słuchajcie, skoro to wchodzi 5, to pewnie ostatnie takie jakieś wątpliwości, zmiany w tych rozporządzeniach zostaną dzisiaj jeszcze wrzucone, bo o tym wczoraj również była mowa. No dobra, idziemy do wykresów czysto technicznie, jeszcze trochę chwilę pogadam o inflacji, bo powinniśmy plus minus zorientować się, jak to rozegrać. Przede wszystkim słuchajcie, co nam powie inflacja? Inflacja nam powie, czy polityka Fedu działa, czy nie działa na inflację konsumencką. Każdy oczekuje, mówię szeroki rynek, oczekuje po prostu spadku tej inflacji, bo widzieliśmy wszędzie ten spadek inflacji. Jedyne, gdzie inflacja przyrastała tak na całym świecie, gdzie oczekiwano jej mniejszej, to była Kanada i ona faktycznie została, słuchajcie, była bardzo dużym, nie Kanada, tylko Australia i ona była dużym zaskoczeniem, bo nagle wszyscy zaczęli wyceniać wyższe stopy procentowe w Banku Australii niż mniejsze. Natomiast co do zasady, teraz patrząc na odczyty inflacyjne, gdzie inflacja bazowa w Stanach spadła, stopa inflacji spadła, no to teraz oczekujemy, że inflacja konsumentów również spadnie, inflacja producentów także spadła, więc ten konsument końcowy powinien być trochę bardziej odporny teraz na wzrost cen. To zobaczymy tą odporność po dochodach i wydatkach, natomiast biorąc pod uwagę odczyty inflacyjne, jeżeli one pokażą spadek, pokażą też, że to działanie Fedu będzie wymagane dużo mniejsze, że ten Fed nie będzie się musiał tak już pocić, słuchajcie, nad tym, żeby stopy były ogromne i myśleć, jak to później przepchnąć na rynku, żeby nie wepchnąć Stanów w recesję trochę głębszą. Także być może to miękkie lądowanie rezerwie się uda, pomimo bardzo dużej dozy sceptyzmu z mojej strony wobec tych działań. No dobra, zobaczymy, co z tego wyniknie. Natomiast, tak jak podkreślam, małe odczyty inflacyjne, czyli niskie odczyty inflacyjne, niższe, czyli w okolicach prognoz, a może i mniejsze, mogą przynieść trochę oddechu jeszcze na indeksach w tym przed weekendem, oczywiście w tym piątku. Natomiast jeżeli tam się wydarzy jakaś historia, że nagle odczyty są między tym przysłowiowym młotem i kowadłem, czyli Lepsze od poprzedniego odczytu, czyli mniejsze, ale gorsze od prognoz, to tutaj już bym powiedziała, że nie jestem już taka tego pewna, że znaczy wcześniejszej tej nie jestem pewna, bo to jest tylko jakaś projekcja, natomiast tak czy inaczej da to trochę tego piku, takiego ożywienia wobec wczorajszych danych, że rynek pracy jest silny, inflacja tak średniawo chce spadać, więc może jednak, a nuż Fed przyklepie się na te 50 punktów bazowych. Dobra, eurodolec. On wczoraj spadł poniżej strefy takiego pierwszego popytu, natomiast kilka stref zahaczył z takiego dużo większego interwału, choćby interwał H4. Zobaczcie, że pomimo tych spadków na H4 spora mielonka się utworzyła. Odbicie praktycznie po tym spadku było solidne, prawie 75% można powiedzieć śmiało tej świecy zostało dziabnięte. Mała świeca w stylu takiego order blocka, zatrzymanie dużo wyżej na takiej strefie popytowej. W sumie w środku jesteśmy w tej strefie popytowej, także tutaj eurodolec praktycznie walczy. Trochę lepiej ta sytuacja, słuchajcie, wygląda na funcie, bo na funcie cały czas jesteśmy w strefie bardzo dużego popytu, już pokażę której. I w sumie cały czas praktycznie wszelkie spadki kursów, nawet na tych danych, zobaczcie, że były w tej strefie zatrzymane. Wyciągnięcie dołka zdecydowanie wyżej, troszeczkę wyżej niż właśnie poprzedniego. No i zobaczcie, że ten dołek, który nam się utworzył, próbował tutaj złapać płynność z miejsca tego poprzedniego, z knota poprzedniego. Natomiast tutaj za bardzo stref popytowych, no za bardzo nie mamy na upartego, można by było gdzieś się tutaj postawić, ale cały czas walczymy o wyjście właśnie z tej głównej, wielkiej strefy popytowej potwierdzonej płynnościowo i dodatkowo potwierdzonej ruchem prowzrostowym. Natomiast z interwału H4 również leży tutaj, słuchajcie, inna strefa, dokładniej tutaj strefa popytowa potwierdzona płynnościowo, kolejna strefa popytowa, dokładnie tutaj i wczoraj od tej strefy praktycznie rynek próbował na funcie do dolara się podbijać, natomiast nie dotarł w to miejsce, także możliwe do potestowania na Australijczyku. Ja tu nie, tej strefy nie wrzucałam, ale Wam ją pokażę. Również leży taka strefa, która mogłaby być jednocześnie wyłamaniem ze struktury trendu wzrostowego. Dokładniej, słuchajcie, to miejsce oczywiście musimy wziąć z całym knotem, natomiast jak zwykle to nie chce się ładnie jakoś zrobić, natomiast o, postaramy się, dobra, jest. Postaramy się tak, no i zobaczcie, że w sumie tutaj jeszcze tego dojścia do tej strefy praktycznie nie było. Jakieś tam dziabnięcie, zajście jest, natomiast nie jest to pełne wejście w strefę i przetestowanie. Wybicie oczywiście tych wszystkich maksimów, które teraz obserwujemy, jest to miejsce, w którym stwierdzimy, że dobra, rynek kontynuuje dany trend. Mamy wybicie kolejnego szczytu, także zmierzamy do utworzenia następnego. Także na razie, jeżeli słuchajcie, chodzi o te wzrosty na tych klasycznych parach walutowych, czyli Australijczyk dolar, Nowozelandczyk dolar, euro-dolar, funt do dolara. Na razie są one przytłumione, z szansą jednak na wyjście przy inflacji. Słuchajcie, jeżeli chodzi w ogóle o indeksy. Indeksy trochę, przynajmniej te amerykańskie, złapały takiego flow na bazie dobrych wyników Tesli. No i my tutaj się cieszyliśmy, że o fajnie, Tesla z rekordem i poruszyliśmy, słuchajcie, na grupie na Discordzie właśnie temat tej Tesli. Jedyne, czego ja się w kontekście Tesli obawiam, w kontekście, mówię tutaj tego półrocza, przynajmniej tego półrocza, czyli następnych wyników, to to, że raczej, a nawet może i całorocznych, choć nie wiem, jaki będzie trzeci, czwarty kwartał, zawiedzionych trochę oczekiwań, bo zobaczcie, że Tesla teraz pobiła rekord pod względem przychodów, natomiast jednocześnie ograniczyła produkcję oraz dwóch modeli, ale co prawda tych dwóch najbardziej, że tak powiem, istotnych u siebie w ofercie. Ograniczyła produkcję dwóch modeli oraz, co jest ważne, zmniejszyła ceny na Europę oraz Azję, co jest jasnym komunikatem do tego, że nie dość, że dopasowaliśmy produkcję do popytu, czyli z jednej strony jest to dobrze, no bo nie produkujemy nadwyżek, nie zostają one na magazynach, ale z drugiej strony już wiemy, że wyprodukujemy mniej i sprzedamy za mniejszą cenę, także jedyną taką pułapką dla Tesli jest w sumie to, co obecnie robi, czyli ogranicza produkcję, dostosowując ją oczywiście do popytu. Jest to i plus, i minus. Natomiast w horyzoncie wyników w pewien sposób te oczekiwania już same przez się na starcie zostaną w pewien sposób zawiedzione. US 500, S&P 500. Ta przecena wczorajsza została praktycznie wybrana i wybiliśmy całą tą przecenę, wybiliśmy nawet w kierunku wyrzucającym ostatni high na tych danych, także na razie całkiem nieźle to wygląda, natomiast testowanie popytu może być zejście poniżej tej korekty i szukanie przez rynek jakiejś większej dozy płynności. US Tech. Tutaj również bardzo podobnie, choć wzrosty były zdecydowanie bardziej dynamiczne. Strefy popytowe chyba wszystkie tutaj zadziałały, nie ma za bardzo na czego teraz tutaj omawiać. Dużo ciekawiej będą wyglądały nieamerykańskie indeksy, czy choćby DAX, bo te wzrosty siłą rzeczy na europejskich indeksach były trochę bardziej ograniczone ze względu na brak tej Tesli w indeksach i brak tego popytu, który tam się pojawił. Natomiast na DAX-ie. Co na DAX-ie można stwierdzić? Na DAX-ie mamy walkę ze strefą popytową. Zobaczcie, bardzo ładne odreagowanie. Tutaj płynność została zebrana z knotów poprzednich. Jest to mniej więcej poziom 15 066, tak jak wcześniej mówiliśmy sobie, wybicie poziomu 15 200, tam 27, 222 to jest wybicie w kierunku dokładniej tego trendu już dalej prowzrostowego, utworzenie się tej drugiej nogi trendu. Jeżeli chodzi o strefy popytowe, to trochę głębiej leży jeszcze jedna strefa popytowa, dokładniej w tym miejscu. Tutaj wykres na razie dosyć sporo konsolidował, jakichś ograniczeń wielkich podażowych tutaj nie mamy. Więc skoro tutaj faktycznie zobaczymy jakąś większą reakcję podażową, jest to informacja, że pomimo braku takich stref podażowych, jakichś lokalnych, malutkich, raczej tutaj indeksy mają po prostu to ograniczenie wobec dzisiejszej inflacji, wobec wzrostów. Oby dzisiaj tak się to nie skończyło, że do tej 14:30 nie będzie się nic działo na rynku, bo czasami tak jest, nie wiem, czy to zaobserwowaliście, że jest taka mielonka, trochę do góry, trochę do dołu, stoimy praktycznie w jednym miejscu z kursem.
Mam nadzieję, że dzisiaj tak nie będzie. Dolar do jena. Dolar do jena pomimo wczorajszych dolarowych wzrostów nie tak bardzo się umocnił. Wyskoczył i pomimo tego, że jen jest trochę słabszy w ostatnim okresie na rynku, nie za bardzo tutaj dolar sobie jakoś dobrze poradził. No i bitek. Zobaczmy bitka, on również wyskoczył. Wczoraj analizowaliśmy sobie ten ruch właśnie strefy popyto-podażowej, przepraszam, popytowo-podażowej w sumie. No i tutaj mówiliśmy sobie o takich głównych strefach popytowych, które nam się tworzą i zobaczcie, że popyt już z tej dolnej granicy został przeniesiony trochę wyżej. Mniej więcej w okolice tych knotów jakaś malutki popyt został zebrany z poprzednich świec. No i tu moglibyśmy na upartego szukać sobie strefy popytowej, natomiast skupmy się na większej strefie, która dalej leży, która dalej jest reaktywna i od której siłą rzeczy to miejsce również przereagowało. Ten ruch prowzrostowy, który się tworzy, potwierdza, że tutaj jest faktycznie trochę miejsc popytowych, no i wybicie potencjalnego high, czyli około 23 751 otworzy drogę do dalszych potencjalnych tutaj wzrostów. No dobra, co my jeszcze mamy? Złoto, srebro. Też w sumie na razie bez jakichś większych ruchów. Złoto radzi sobie trochę lepiej, srebro trochę gorzej, natomiast ten wzrost na rentownościach, który wczoraj notowaliśmy, który wycenił, że ten Fed jednak trochę więcej podniesie może, trochę zmniejszył tą cenę złota oraz srebra na kierunek południowy. Z technicznego punktu widzenia to są dalej korekty w trendach wzrostowych, także trzeba mieć się tutaj w kontekście dzisiejszej inflacji oczywiście na baczności. Tymczasem, słuchajcie, dziękuję Wam serdecznie za udział w dzisiejszej analizie. Widzimy się w poniedziałek, dzisiaj piątek? Piątek. W poniedziałek o godzinie, aż sprawdzę, bo nie wierzę. Tak, o godzinie 9, natomiast dzisiaj na Komodo Tradersach być może, ale nie obiecuję, zrobimy sobie live trading na inflacji. O tej 14:30 na bieżąco pokomentujemy sobie dane, więc śledźcie na wszelki wypadek, czy nic nie wpadnie Wam w powiadomieniach. Także dziękuję Wam serdecznie i widzimy się w poniedziałek, oczywiście na tym kanale, o godzinie 9. Spokojnego, miłego weekendu i do zobaczenia.